Wyniki wyborów samorządowych w gminie i powiecie kozienickim. Jubileuszowy festiwal imienia Józefa Furmanika. Pomocny ciuch, akcja na rzecz Kozienickiego Hospicjum. Marta Augustyn-Pulkowska, witam Państwa serdecznie i zapraszam na przegląd najważniejszych wydarzeń tygodnia. Znamy już wyniki wyborów samorządowych na terenie gminy i powiatu kozienickiego. Wiemy, kto weźmie udział w drugiej turze wyborów na burmistrza gminy Kozienice, kto dostał się do Rady Miejskiej i Rady Powiatu oraz kto dostał się do Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Oto szczegóły.
W niedzielę 7 kwietnia odbyły się wybory samorządowe. W ich trakcie wybieraliśmy burmistrza, 21 radnych miejskich i 17 powiatowych oraz przedstawicieli do Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Na terenie gminy Kozienice zlokalizowanych było 27 lokali wyborczych. Głosowanie trwało od 7 do 21. Frekwencja wyborcza wyniosła prawie 57%. Na wyniki przyszło czekać wyjątkowo długo. Kilka komisji obwodowych dane do Miejskiego Komisarza Wyborczego przekazało dopiero w poniedziałek przed południem. Jak wynika z danych PKW, w wyborach na burmistrza najwięcej głosów zdobył Piotr Kozłowski z Kozienickiej Inicjatywy Samorządowej, a najmniej Tomasz Trela z Koalicji Obywatelskiej. Na drugim miejscu, jeśli chodzi o liczbę zdobytych głosów, uplasował się Mariusz Prawda z Forum Ziemi Kozienickiej, a na trzecim Marcin Łukasiewicz z Prawa i Sprawiedliwości. Żaden z kandydatów nie otrzymał ponad 50% poparcia, zatem czeka nas druga tura. Odbędzie się ona w niedzielę 21 kwietnia. Zmierzą się w niej obecny burmistrz Piotr Kozłowski i Mariusz Prawda. Według danych Państwowej Komisji Wyborczej w wyborach do Rady Miejskiej w Kozienicach 7 mandatów zdobyło Prawo i Sprawiedliwość, 6 mandatów Forum Ziemi Kozienickiej, 5 mandatów Kozienicka Inicjatywa Samorządowa Piotra Kozłowskiego, 3 mandaty Koalicja Obywatelska. Według PKW w Radzie Miejskiej zasiądą z Prawa i Sprawiedliwości Adrianna Grych, Artur Matera, Marek Kapusta, Stanisław Kuźnar, Ryszard Zając, Marcin Ogórek, Mariusz Ptaszek. Z Forum Ziemi Kozienickiej Igor Czerwiński, Mariusz Prawda, Jerzy Wach, Artur Kozioł, Grzegorz Wrona i Krzysztof Zając.
Z Kozienickiej Inicjatywy Samorządowej Piotra Kozłowskiego Janina Golik, Piotr Kozłowski, Rafał Sucherman, Zdzisław Gregorczyk, Grzegorz Kurek. Z Koalicji Obywatelskiej Ewa Malec, Renata Wołos i Tomasz Trela. W Radzie Powiatu Kozienickiego podział mandatów wygląda następująco. Prawo i Sprawiedliwość 6 mandatów, Forum Ziemi Kozienickiej 4 mandaty, Kozienicka Inicjatywa Samorządowa Piotra Kozłowskiego 3 mandaty, Trzecia Droga 3 mandaty oraz Praworządny Powiat Miasto i Gmina 1 mandat. Według danych PKW w Radzie Powiatu zasiądą z Prawa i Sprawiedliwości Krzysztof Wolski, Jerzy Śmiech, Małgorzata Bebelska, Emanuel Zawodnik, Monika Krawczyk, Cezary Bogacki. Z Forum Ziemi Kozienickiej Tomasz Śmietanka, Andrzej Jung, Marek Kuźmiński, Mieczysław Szewczyk. Z Kozienickiej Inicjatywy Samorządowej Piotra Kozłowskiego Dorota Stępień, Robert Wojcieszek, Mirosław Górka. Z Trzeciej Drogi Joanna Czechyra, Mirosław Dziedzicki i Waldemar Trociński. Z Komitetu Praworządny Powiat Miasto i Gmina Józef Grzegorz Małaśnicki. We wtorek 9 kwietnia poznaliśmy oficjalne wyniki wyborów do Sejmiku Województwa Mazowieckiego. W całym województwie wybieranych było 51 radnych. Z okręgu nr 5, w którym znajduje się m.in. powiat kozienicki, wybieraliśmy 7 radnych. Najwięcej mandatów do sejmiku, bo 4, uzyskali kandydaci z list Prawa i Sprawiedliwości. Poparcie rzędu prawie 43% przełożyło się na 4 mandaty. Kolejny wynik uzyskała Koalicja Obywatelska i było to ponad 23%. Te głosy pozwoliły na wprowadzenie 2 reprezentantów do sejmiku. Trzeci rezultat osiągnęła Trzecia Droga, która uzyskała ponad 17%, co pozwoliło na zdobycie jednego mandatu. Lewica miała ponad 3% poparcie, jednak mandatu nie udało się uzyskać. W okręgu numer 5 mandaty zdobyli z Prawa i Sprawiedliwości Jakub Kowalski, Łukasz Mierzejewski, Magdalena Murawska i Edyta Wietrak. Z Koalicji Obywatelskiej Rafał Rajkowski i Magda Nowacka. Z Trzeciej Drogi Piotr Papis. Do sejmiku startowała także dwójka reprezentantów ziemi kozienickiej, jednak im nie udało się zdobyć mandatu. Byli to Irena Bielawska z Koalicji Obywatelskiej, która zdobyła 2818 głosów i Artur Kacprzak z Lewicy, który otrzymał 587 głosów.
To już 10. edycja tego muzycznego wydarzenia poświęcona pamięci i muzyce wybitnego kompozytora Józefa Furmanika. O szczegółach Renata Jasek.
Wierzę w Ciebie, Panie, coś mnie omył z win. Wierzę, że człowiekiem stał się Boży Syn. Miłości kazała krzyż na plecy brać. Ta pędza zostałeś, Aby z nami trwać.
W niedzielę 7 kwietnia w Święto Miłosierdzia Bożego w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach odbył się 10. Festiwal Muzyki Sakralnej imienia Józefa Furmanika. Oficjalnego otwarcia wydarzenia dokonał burmistrz Piotr Kozłowski.
Festiwal jubileuszowy, ale odbywa się też w wyjątkowym roku dla nas. Jest to rok 475-lecia nadania praw miejskich Kozienicom i jest to również jubileusz 10 lat od kanonizacji świętego Jana Pawła II. I w tym wyjątkowym okresie chciałem podziękować wszystkim, którzy przez te 10 lat razem z gminą Kozienice współtworzyli ten festiwal.
W gronie obecnych byli także m.in. zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień, dyrektor Domu Kultury Elwira Kozłowska, proboszczowie obu kozienickich parafii ksiądz dziekan Władysław Sarwa i ksiądz Dariusz Sałek, a także przedstawiciele Enei Wytwarzanie na czele z Piotrem Kutkowskim. Przed rozpoczęciem prezentacji o historii festiwalu, którego początki sięgają 2013 roku, przypomniał prowadzący wydarzenie Michał Wojaczek. W czasie festiwalowych prezentacji wystąpiły 4 chóry, w tym 3 z Kozienic. Jako pierwszy przed publicznością zaprezentował się chór Famire pod dyrekcją siostry Anny Sulimy, działający przy Zgromadzeniu Sióstr Franciszkanek od Cierpiących. Powstał on z inicjatywy siostry Barbary Wycech, wielkiej miłośniczki twórczości Józefa Furmanika i pomysłodawczyni festiwalu. Jako drugi wystąpił chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku prowadzony przez Ewę Izdebską. Trzecim kozienickim chórem była Fermata działająca przy Stowarzyszeniu Przyjaciół Szkoły Muzycznej Kanon pod batutą Anny Kuczmery. Po chórach z Kozienic wystąpił chór męski Towarzystwa Śpiewaczego Lira z Warszawy, którego dyrygentem jest Marcin Cmiela. W wykonaniu poszczególnych chórów usłyszeliśmy mniej i bardziej znane utwory sakralne europejskich kompozytorów. Wśród nich nie brakowało oczywiście kompozycji Józefa Furmanika, żyjącego na przełomie XIX i XX wieku kompozytora i organisty, który ostatnie lata swojego życia spędził w Kozienicach, mieszkając w Zgromadzeniu Sióstr Franciszkanek od Cierpiących. W tym roku mija 71. rocznica jego śmierci. Gościem specjalnym tegorocznej edycji festiwalu był wybitny polski wokalista Mietek Szczęśniak wraz z zespołem złożonym ze znakomitych polskich muzyków. W Kozienicach wykonał utwory z płyty Nierówni, która łączy wspaniałe teksty księdza Jana Twardowskiego z brzmieniami pełnej słońca brazylijskiej muzyki.
To, co mam i to, czego nie mam, nawet to, czego nie mam komu Zawsze jest komuś potrzebne, nierówni potrzebują siebie.
W podziękowaniu za występy zarówno gość specjalny festiwalu, jak i poszczególne chóry otrzymywały pamiątkowe statuetki, kwiaty i upominki wręczane przez organizatorów i partnerów wydarzenia. Po koncertach o godzinie 18 rozpoczęła się uroczysta msza święta koncelebrowana przez proboszcza parafii pod wezwaniem Świętego Krzyża Dariusza Sałka. W mszy uczestniczyli też przedstawiciele władz samorządowych, w tym przewodniczący Rady Miejskiej Rafał Sucherman, wiceprzewodniczący Artur Matera i sekretarz gminy Sylwia Wąsik. Po mszy zgromadzeni udali się przed pomnik papieża Polaka. Po odmówieniu koronki do Miłosierdzia Bożego odbyła się uroczystość złożenia kwiatów i zapalenia zniczy dla uczczenia 10. rocznicy kanonizacji papieża Polaka. Hołd wielkiemu rodakowi złożyły delegacje samorządu gminy Kozienice, powiatu kozienickiego, Enei Wytwarzanie, Kozienickiego Domu Kultury, Publicznej Szkoły Podstawowej nr 4, która to placówka nosi imię świętego Jana Pawła II, oraz przedstawiciele Koła Przyjaciół Radia Maryja przy parafii Świętego Krzyża. Wartę honorową przy pomniku pełnili uczniowie z PSP nr 4 oraz Kozienicka Rada Rycerzy Kolumba. Patronat honorowy nad festiwalem sprawowali Piotr Kozłowski, burmistrz gminy Kozienice, Piotr Andrusiewicz, prezes zarządu Enei Wytwarzanie, dziekan ksiądz kanonik Władysław Sarwa, proboszcz parafii pod wezwaniem Świętej Rodziny oraz ksiądz Dariusz Sałek, proboszcz parafii pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach. Organizatorami festiwalu były Gmina Kozienice, Kozienicki Dom Kultury i Parafia Świętego Krzyża. Partnerem głównym wydarzenia była Enea Wytwarzanie. Partnerami zaś parafia pod wezwaniem Świętej Rodziny, Ognisko Pracy Pozaszkolnej Ogród Jordanowski, Rycerze Kolumba Rada Lokalna w Kozienicach, Publiczna Szkoła Podstawowa nr 4 oraz Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek od Cierpiących.
A teraz o akcji zorganizowanej w naszym mieście po raz pierwszy, cieszącej się dużym zainteresowaniem zwłaszcza pań i dziewcząt oraz niosącej wiele dobrego dla osób cierpiących i chorych. W sobotę 6 kwietnia w Centrum Kulturalno-Artystycznym w Kozienicach Ewa Jasionka i Katarzyna Stępień zorganizowały kiermasz charytatywny odzieży używanej. Całość dochodu z akcji zostanie przekazana na działalność Kozienickiego Hospicjum. Pomocny ciuch, bo pod takim hasłem zorganizowano akcję, to pierwsza tego typu inicjatywa w naszym mieście. Jej pomysłodawczynią jest Ewa Jasionka. Ona też opowiedziała, jak to wszystko się zaczęło.
Był u mnie ksiądz Pastuszka na wizycie i jakoś tak, bo od dawna się zanosiłam z tym pomysłem, natomiast jak jakoś tak, nie wiem, spotkaliśmy się, to po prostu oświeciło mnie, żeby to zrobić, żeby celem było hospicjum, żeby zrobić to dla naszego hospicjum. No i oczywiście zaproponowałam Kasi współpracę i jak zwykle Kasia pomogła, więc robimy razem.
I mamy nadzieję, że uda się jak najbardziej, jak najlepiej, jak najwięcej pieniędzy zebrać.
Ksiądz Tomasz Pastuszka, dyrektor Kozienickiego Hospicjum, przyznał, że pomysł ten bardzo go ucieszył.
To jest bardzo budujące, to świadczy o tym, że wszyscy mają taką nie tylko wrażliwość, ale taką utożsamianie się, że Kozienickie Hospicjum Domowe to jest nasze wspólne dzieło i nasza wspólna misja. To po prostu jesteśmy my. To jest nasze serce, to jest nasze zaangażowanie, nasze pomysły, a widać pomysłów tych nie brakuje. Jak widzimy na załączonym tutaj obrazku i wydarzeniu, co jest dla nas takie bardzo krzepiące i świadczące o tym, że w tym wszystkim nie jesteśmy sami.
Do sali na rogu w Centrum Kulturalno-Artystycznym tego dnia zajrzało wiele osób. Dla jednych była to doskonała okazja do zakupowego szaleństwa w przystępnej cenie, dla innych po prostu możliwość wsparcia całego przedsięwzięcia.
Przyznam szczerze, że obawiałyśmy się obydwie, jakie będzie zainteresowanie, bo jest to pierwsza tego typu akcja tutaj w Kozienicach, ale zainteresowanie jest świetne. Już w dniu wczorajszym <laughs> prowadziłyśmy taką mini przedsprzedaż i zapowiada się to super. Jak widać, tutaj osoby są, jest zainteresowanie.
Pomysł na akcję to jedno, ale przygotowanie całego tego przedsięwzięcia też wymagało pracy i zaangażowania.
Zostaliśmy miło poinformowani właśnie przez panią Ewę Jasionkę i panią Katarzynę Stępień, że mają taki pomysł, jak najbardziej bezdyskusyjna była autoryzacja tego pomysłu i tym bardziej jeszcze było budujące to, że nie chciały jakiejś bardziej konkretnej pomocy od naszych wolontariuszy hospicyjnych, chociaż oni tutaj też są zaangażowani. Bardzo ładnie też zespoliły młodzież, zarówno z zespołu szkół Legionów imienia Legionów Polskich, jak i pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach. Dziękuję dyrekcjom obu szkół, dziękuję młodzieży i też dziękuję paniom za ten pomysł i za bardzo, bardzo ciężką pracę na rzecz ludzi chorych.
Na przybyłych czekały nie tylko damskie, męskie czy dziecięce ubrania, ale też torebki, obuwie, zabawki i domowe wypieki. Każdy zatem znalazł coś dla siebie. A co najważniejsze, pomocny ciuch faktycznie stał się pomocny, bo udało się zebrać 8600 zł. Kolejna tego typu akcja zorganizowana będzie już pod koniec maja podczas piątego festynu hospicyjnego. Zatem zapraszamy. A w dalszej części aktualności powiemy m.in. o nowym bloku mieszkalnym w Kozienicach, o warsztatach PCK skierowanych do uczniów szkół podstawowych oraz o akcji sadzenia drzewek przed Urzędem Miejskim.
Atelier Rozwoju, czyli motywacyjne warsztaty dla mieszkanek gminy Kozienice. Za nami kolejne spotkanie w ramach tego przedsięwzięcia. Czego dotyczyło? Oto szczegóły. Moje emocje, słabość czy siła? To główny temat kolejnych warsztatów organizowanych w Bibliotece Publicznej w Kozienicach w ramach zajęć motywacyjnych dla pań. Cały cykl nosi nazwę Atelier Rozwoju i podzielony jest na różne spotkania z udziałem różnych gości. Tym razem 10 kwietnia mowa była o emocjach różnych, i tych pozytywnych, i tych negatywnych. O tym, jak sobie z nimi radzić, czy dawać im upust, czy tych negatywnych się wstydzić, opowiadała trener, psycholog Emilia Sałacka-Mańka.
Przede wszystkim emocje są bardzo ważną wskazówką dla nas o tym, co się w nas dzieje i czego potrzebujemy. I ten przekaz, myślę, że był dzisiaj podczas warsztatów najważniejszym przekazem dla pań. Taki przekaz, żeby zwracać uwagę na swoje emocje, bo one prowadzą nas do potrzeb i do zadbania o siebie. I do tego starałam się namówić dzisiaj uczestniczki szkolenia warsztatów.
Podczas kilkugodzinnego spotkania był czas na prelekcję, rozmowę, na ćwiczenia. Na koniec panie mogły podzielić się swoimi odczuciami, obserwacjami, ale też doświadczeniami.
Postaram się po tym dzisiejszym właśnie spotkaniu jakby przenieść to na dom rodzinny zwłaszcza dom rodzinny, w pracy też może mi się przyda, ale wydaje mi się, że bardziej tak tutaj w domu i coś dla siebie, żebym też umiała kontrolować pewne emocje i umieć mówić, wyrażać to, co chciałabym.
Bardzo się cieszę, że przyszłam, że uczestniczę w warsztatach i uważam, że powinny być właśnie takie warsztaty również nie tylko dla kobiet dorosłych, ale również dla młodzieży. Także fajna, fajna inicjatywa, bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że jeszcze skorzystam, jak jeszcze kiedyś będą.
Panie bardzo chętnie dzielą się swoim doświadczeniem. Życiowe są zawsze sytuacje, przykłady, z którymi pracujemy z domu, z pracy, także nie ma z tym problemu. Jeśli chodzi o panie, było gorąco, było dużo emocji, dużo się działo i też było sporo takich poruszeń przy omawianych przykładach, także myślę, że to dobrze, bo najlepiej zapamiętujemy to, co wywołuje emocje.
Pomysłodawczynią cyklu Atelier Rozwoju jest Dorota Stępień, zastępca burmistrza gminy Kozienice.
Można się uczyć całe życie, mimo tego, że pewne rzeczy wiemy. Jednak ktoś z boku powie, no nie do końca wiemy, nie do końca robimy coś dobrze i możemy się od innych osób, od koleżanek, od znajomych, od trenerów, od psychologów jeszcze jednak uczyć, żeby poprawiać swoją świadomość na różne tematy.
A co pomysłodawczyni warsztatów sądzi o zajęciach poświęconych emocjom?
Emocje, myślę, że bardzo ważny temat. Towarzyszą nam wszędzie. Można powiedzieć, że nas otaczają po prostu. Musimy sobie radzić, odpowiednio reagować i pracować na faktach, nie na emocjach, tylko na faktach, żeby życie było łatwiejsze, przyjemniejsze, luźniejsze i naprawdę takie Takie, jakbyśmy chcieli, żeby ono było, żeby nam się po prostu dobrze żyło. Nie tylko w domu, ale i w pracy, wśród znajomych i sąsiadów. Także nie działajmy nigdy pod wpływem emocji, analizujmy i sprawdzajmy fakty.
Za nami 2 z 7 tematycznych spotkań. Podczas kolejnych mowa będzie między innymi o tym, jak dobrze wyglądać w każdym wieku, jak odmienić swoje życie skutecznie wprowadzając pewne nawyki. Panie będą też rozmawiały o tym, jak wzmocnić pewność siebie oraz jak wykonać makijaż, który doda blasku i świeżości. Zatem, drogie kozieniczanki, do zobaczenia na kolejnych warsztatach. Już niedługo w Kozienicach powstanie nowy blok mieszkalny. O szczegółach już teraz w naszym materiale.
Nie tak dawno przekazywane były klucze do mieszkań w bloku komunalnym przy ulicy Bukowej w naszym mieście. Tymczasem już wkrótce ruszy budowa kolejnego bloku mieszkalnego. Jak przekazuje burmistrz Piotr Kozłowski, zakończono właśnie fazę projektową. Wkrótce zostanie złożony wniosek o pozwolenie na budowę i ogłoszony przetarg. Budynek zlokalizowany będzie u zbiegu ulic Sikorskiego i Alei Solidarności. W obiekcie zaprojektowano 4 kondygnacje naziemne, ponad 40 lokali mieszkalnych i podziemny garaż. Wokół obiektu zostanie urządzona przyjazna dla mieszkańców przestrzeń. Co ważne, mieszkania w tym nowym bloku będzie można wynająć z opcją wykupu na atrakcyjnych warunkach. Zadanie to jest częścią przemyślanej prospołecznej polityki realizowanej przez kozienicki samorząd. Warty uwagi jest fakt, że jego realizacja nie obciąży gminnego budżetu. Szacunkowy koszt inwestycji to prawie 24 miliony złotych, ale co ważne, gmina nie dołoży do tego ani złotówki, bowiem zadanie zostanie zrealizowane w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej KZN Mazowsze Centrum. Według planu prace związane z budową tego bloku mieszkalnego będą trwały około 2 lat.
Mamy informację o akcji Nadleśnictwa Kozienice. Przed Urzędem Miejskim wydawano ostatnio drzewka i krzewy ozdobne. Oto szczegóły. Wystarczy odpowiednio je posadzić, podlewać, a potem już tylko cieszyć się ich widokiem. W piątek 12 kwietnia na terenie zespołu pałacowo-parkowego w Kozienicach w ramach ogólnopolskiego przedsięwzięcia Sadzimy zorganizowano akcję wydawania drzewek dla mieszkańców. To kolejna wspólna inicjatywa naszej gminy i Nadleśnictwa Kozienice.
Dzisiaj rozdajemy sosny pospolite, jodły pospolite i dąb przypółkowy. Przygotowaliśmy 1100 sztuk tych sadzonek.
Pracownicy nadleśnictwa podpowiadali też, jak posadzić roślinę, by szybko się przyjęła i zdrowo rosła.
Ważne jest staranne posadzenie. Chodzi o to, żeby ubić dobrze ziemię przy korzeniach i podlać. I to w zasadzie na ten moment wystarczy. Trzeba w tym roku pamiętać, że jak będą upały, żeby podlać te drzewka. W przyszłym roku sobie myślę, że poradzą same.
Akcji Sadzimy towarzyszyła akcja sadzenia drzewek w związku z obchodzonym w tym roku jubileuszem 475-lecia nadania Kozienicom praw miejskich.
W związku z tym, że mamy jubileusz 475 lat praw miejskich Kozienic, postanowiliśmy, że wspólnie z mieszkańcami zasadzimy 475 drzew. Ja sadzę dzisiaj pierwsze i czekamy, gdzie mieszkańcy wskażą miejsca, żebyśmy zasadzili kolejne 474 drzewa.
Główne założenia tych dwóch przedsięwzięć to propagowanie umiłowania przyrody i zwrócenie uwagi na to, jak potrzebna jest nam natura, w tym drzewa.
Chodzi o to, żebyśmy te drzewa mieli bliżej siebie, żeby te drzewa koło nas rosły i żeby dawały nam tlen. Jedno dorodne drzewo, taka sosna duża, daje tlenu tyle, co potrzebuje trzech ludzi. Więc trzeba sadzić, oddychać, będzie nam się wszystkim lepiej oddychało.
Te drzewka, które teraz mieszkańcy biorą, sadzą na swoich działkach, ale poza tym tereny gminne, ale także tereny lasów państwowych są co roku zagospodarowane po to, żeby na przyszłe pokolenia ta zieleń także była tak jak dzisiaj.
Jak słyszeliśmy, 474 drzewa czekają na wybór odpowiedniego miejsca, a potem na posadzenie. Decyzja, gdzie drzewka zostaną posadzone, należy do mieszkańców. Zatem proszę myśleć, wybierać, decydować i zgłaszać swoje propozycje do Urzędu Miejskiego w Kozienicach. A teraz o warsztatach Polskiego Czerwonego Krzyża w zdrowym ciele zdrowy duch zorganizowanych w Publicznej Szkole Podstawowej nr 3. W zdrowym ciele zdrowy duch to warsztaty promujące zdrowy tryb życia skierowane do uczniów szkół podstawowych, organizowane przez Publiczną Szkołę Podstawową nr 3 przy współudziale oddziału rejonowego PCK. 9 kwietnia w murach placówki odbyła się 21. edycja tego przedsięwzięcia. Przybyłych powitały dyrektor szkoły Agnieszka Woźniak oraz kierownik biura PCK Anna Puzio. W warsztatach uczestniczyło około 50 osób, byli to uczniowie z 8 placówek oświatowych. Spotkanie rozpoczęto od przedstawienia o tematyce ekologicznej przygotowanego przez uczniów klasy 5B z PSP nr 3. Nawiązywało ono do hasła warsztatów w zdrowym ciele zdrowy duch. Następnie odbyły się zajęcia teoretyczno-praktyczne na temat pierwszej pomocy, które poprowadził przedstawiciel Straży Pożarnej w Kozienicach Kamil Grudzień. Mowa była m.in. o tym, jak postępować z osobą poszkodowaną, w jakiej pozycji ją ułożyć i jak przeprowadzić resuscytację. Młodzież spotkała się też z funkcjonariuszami kozienickiej policji, młodszym aspirantem Adamem Krawczakiem i sierżantem sztabowym Adamem Kolasą. Goście mówili m.in. o działaniach środków odurzających, w tym narkotyków i dopalaczy, oraz o złym wpływie napojów energetycznych. A opiekunki Szkolnego Koła Polskiego Czerwonego Krzyża w PSP nr 3, Justyna Kurek i Justyna Balcerzak, wspólnie z uczniami trójki przygotowywały pachnące warsztaty robienia mydełek.
Tego dnia młodzież miała okazję porozmawiać o zasadach zdrowego stylu życia z dietetyk Sylwią Śmietanką. Było też spotkanie z psychologami Renatą Kowalską i Dorotą Marut. Poruszano m.in. kwestie wolnego czasu po zajęciach lekcyjnych. Na koniec odbyła się debata nad bardzo aktualnym obecnie tematem, czy zadawać uczniom prace domowe. Po bitwie na argumenty, w której każda ze stron pozostała przy swoim stanowisku, odbyło się głosowanie. Uczniowie jednoznacznie opowiedzieli się za tym, że prace domowe są dla nich obciążeniem psychicznym. Warsztaty były elementem przygotowań do eliminacji rejonowych PCK, które odbędą się w Kozienicach w środę 24 kwietnia. Na zakończenie Anna Puzio i Krystyna Głowacka wręczyły dyplomy i podziękowania dla uczniów oraz osób zaangażowanych w to przedsięwzięcie. Przedsięwzięcie realizowane wspólnie przez PSP nr 3 i Oddział Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża w Kozienicach otrzymało dofinansowanie w ramach zadania publicznego działania edukacyjno-profilaktyczne promujące zdrowy styl życia mieszkańców gminy Kozienice.
Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury imienia Bogusława Klimczuka zapraszają na 11. spotkanie literackie z cyklu Witryna, które odbędzie się w sobotę 20 kwietnia o godzinie 16 w sali wystawowej Centrum Kulturalno-Artystycznego w Kozienicach, ulica Warszawska 29. A w programie dla Państwa prezentacja poezji grupy poetyckiej Erato Kozienickiego Domu Kultury, prezentacja poezji grupy literackiej Tygiel działającej przy Stowarzyszeniu Centrum Młodzieży Arka w Radomiu, spotkanie z Jerzym Jarniewiczem, poetą, tłumaczem, krytykiem literackim, a także oprawa muzyczna, młodzieżowa estrada piosenki Kozienickiego Domu Kultury. Wstęp wolny. Zapraszamy. Gmina Kozienice i Kozienicki Dom Kultury imienia Bogusława Klimczuka zapraszają mieszkańców do kina KDK na pokaz filmu pod tytułem Nene, Gwiazda Baletu, który odbędzie się we wtorek 23 kwietnia o godzinie 20 w sali koncertowo-kinowej CKA, ulica Warszawska 29. Wstęp wolny. Uwaga! Obowiązują nieodpłatne wejściówki do pobrania w kasach KDK w dniach 12-15 kwietnia przez mieszkańców posiadających Kozienicką Kartę Mieszkańca oraz od 16 kwietnia przez pozostałych mieszkańców gminy Kozienice. Film wyświetlany jest w ramach gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii dla gminy Kozienice na rok 2024. Działania profilaktyczne sfinansowane są ze środków gminy Kozienice.
To już wszystko w tym wydaniu Aktualności. Ja dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.